Diana Gabaldon, taka pisarka brytyjska, znakomita pisarka, zresztą pełna fantazji, napisała wiele innych książek, nie tylko te dwie, które pokazuję, ale akurat idzie w Netflixie serial oparty o pierwszą część pod tytułem Obca tejże autorki i myślę sobie, że warto temu poświęcić kilka chwil, dlatego że pani Gabaldon sięga do ponadczasowych teorii. Nikt nie wie dokładnie, na czym to polega, ale każdy z nas lubi czasami sięgnąć do takich sekretnych wydarzeń. Ta opowieść jest niezwykła, jest oczywiście barwna, znakomicie skrojony materiał. Opowiada o takiej historii, kiedy Claire Randall, lekarka brytyjska, idzie na takie wzgórze w Szkocji, wzgórze pełne tajemnych jakichś kamieni i tam przenika przez te kamienie i dostaje się do, o dwieście lat się cofa. Raptem znajduje się w osiemnastym wieku w szkocki, wśród szkockich właśnie, wśród wydarzeń, które tam miały miejsce. Zaczyna żyć pośród ludzi z klanu szkockiego i tak dalej. To warto obejrzeć, bo film jest naprawdę dobrze zrobiony, ale, ale można się na to uśmiechać, a można też czasami chwilę pomyśleć, czy coś takiego się nie zdarza. Nikt do tej pory nie zna teorii czasu do końca. Nawet Einstein próbował tam zbudować jakieś definicje, ale dzisiaj okazuje się, że nie do końca są one prawdziwe. A ja opowiadam o swoich własnych doświadczeniach, kiedy to wędrując na trasie Camino, właściwie tam szedłem trasą Templariuszy. Dotarłem do takiej miejscowości, w której przebywał w latach, w latach swojej świetności zakon Templariuszy, jak również ich Jacques. Przyszło mi do głowy wtedy, żeby, że chciałbym mieć selfie z mistrzem, z ostatnim mistrzem zakonu Templariuszy, Jacques'em de Molay. I zrobiłem to selfie, rozmawiałem z nim. Dopiero po jakimś czasie do mnie dotarło, że to chyba nie było możliwe, bo Jacques de Molay został aresztowany w tysiąc trzysta siódmym roku, a w tysiąc trzysta czternastym został stracony na stosie. Więc jakże ja mogłem się z nim spotkać i rozmawiać? Do dzisiaj mam wątpliwości, czy to się zdarzyło, czy mi się tylko tak wydaje.